Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie omówimy zestaw sumowy ze spławikiem podwodnym gotowy. Gotowy, czyli taki, który kupujemy prosto ze sklepu i od razu możemy założyć do, założyć do na wędkę. Dlaczego warto, jak zaczynamy swoją przygodę z sumami, dlaczego warto użyć gotowego zestawu? Przede wszystkim będziemy wiedzieli, czy poprawnie jest ten zestaw zbudowany i na podstawie takiego jednego zestawu będziemy wykonywali swoje zestawy też poprawnie, żeby od razu było, były dobrze zrobione. Najważniejsze w zestawie sumowym są y, niuanse. Tu wszystko musi być zadbane, dobrze zrobione, zaciśnięte. Tutaj nie ma, nie ma po prostu miejsca na błędy, bo naprawdę możemy się spotkać z dużą rybą. Co jest jeszcze bardzo ważne, to tutaj te odległości. Odległość między tutaj haczykami powinna być około dziesięć centymetrów, a tutaj między drugim haczykiem a spławikiem podwodnym około dziesięć do piętnastu centymetrów. Widzimy, że tutaj te odległości są zachowane. Jest to bardzo ważne, a z pomocą przychodzi nam tutaj rysunek na ulotce. Zwróćcie uwagę, to jest bardzo ważne, żeby sobie taki zestaw sprawić, żeby wiedzieć, jak budować swoje zestawy. Jak zaczynamy oczywiście przygodę z sumami, jak wiemy, jak te zestawy budować, będzie nam to, to niepotrzebne, ale naprawdę to ułatwia zadanie. Zwróćcie uwagę, najważniejsza rzecz na tym rysunku jest tutaj strzałka i po kierunku roślin widzimy, w którą stronę płynie woda. Widzimy, jak ten zestaw ma być ustawiony. Co nam to daje? Przede wszystkim, że spławik podwodny nam lepiej zaprezentuje naszą przynętę. Zwróćcie uwagę, w tym wypadku mamy tutaj rosówki. Gdyby te rosówki gdzieś zalegały w kamieniach na dnie, one po prostu nie spełniałyby takich walorów, e, walorów wabiących. A tutaj dodatkowo raz, że spławik ma grzechotkę, dwa, że wprawi tą przynętę w ruch i przede wszystkim ona będzie się gdzieś unosiła. Ona, ten pęczek rosówek zrobi aż taką jakby ośmiorniczkę. To będzie naprawdę się odrywało od dna i będzie, no jak sum jest w pobliżu, nie będzie mógł się temu oprzeć. I to właśnie nam zapewnia spławik podwodny. Zwróćcie uwagę, tutaj widać, że ten spławik rotuje, ta przynęta jest poderwana od dna, a najlepiej właśnie się prezentuje do tego rosówka. Ona stworzy taką chmurę, taką ośmiorniczkę, to gdzieś tam czasami uderzy od dno, wzbije chmurę mułu i to naprawdę bardzo świetnie się sprawdzi na suma. Jak będzie w pobliżu, na pewno się temu nie oprze i dlatego warto mieć taki jeden zestaw, żeby wiedzieć, jak go poprawnie wykonywać. Gdy już wie, ktoś wie, jak wykonywać te zestawy, oczywiście może sobie każdy element kupić i budować swój zestaw po swojemu. Najważniejsze są właśnie te odległości, tutaj między haczykami około dziesięć centymetrów i między drugim haczykiem te około piętnastu centymetrów. Wtedy super zaprezentujemy tą przynętę. Tutaj grzechotka dodatkowo będzie nam podkręcała naszą przynętę. Teraz już się praktycznie to nie zdarza, ale w tych tańszych kiedyś zestawach Można było się natknąć, że haczyk jest źle zawiązany. Naprawdę, nawet w tych gotowych, więc warto sobie ściągnąć taką gumkę i zobaczyć, czy haczyk sumowy jest dokładnie zawiązany. Widzimy, że tutaj jest wszystko tak jak należy, poprawnie. Linka wychodzi od strony grotu haczyka. Co nam to daje? To nam to daje, że to jest samo zacięcie. Gdy ryba zasie zestaw, ona poczuje zestaw, sum chce ją wypluć i powstanie samo zacięcie. To nam daje dobrze zawiązany haczyk. To się nawet tyczy od łowienia płoci po sumy. Przy każdy haczyk powinien być tutaj od strony grotu, wtedy powstaje dźwignia, a nie gdzieś tutaj jak mamy na przykład z łopatką. Jakby wychodził za łopatkę, to ta dźwignia nawet by była rozginająca, że ta ryba ma łatwo wypluć ten haczyk. A tutaj widzimy, że to jest wszystko poprawnie tak jak należy. No teraz praktycznie się to nie zdarza, ale wiadomo, przy łowieniu sumów trzeba spojrzeć na każdy detal i warto zwrócić uwagę, sobie spojrzeć, czy to jest poprawnie i sa sami jak my będziemy budowali zestaw, wtedy będziemy wiedzieli, jak mamy tą żyłkę wyprowadzić, żeby było od strony grotu i wtedy mamy pewność, że to zacięcie jest solidne, że sum nie wypluje tej przynęty. Tutaj mamy specjalistyczny sumowy stoper. On jest roz, rozkręcany przy docisku, on po prostu blokuje się i nie da się go przesunąć. Bardzo fajne rozwiązanie, bo można szybko sobie to wyregulować tak jak chcemy. Gdy chcemy poprawić ten zestaw, przesunąć ten spławik podwodny, to wiemy, że szybko nam to pójdzie, a przy tym stoperze sumowym mamy pewność, że to gdzieś tam nie będzie nam się w nurcie przemieszczało. Tu jeszcze chciałem Wam zwrócić uwagę na łączenie. Zwróćcie uwagę, jak to fajnie zrobił producent. Tutaj jest linka skręcona, zaciśnięta aluminiową tulejką i tutaj nic nie ma prawa się rozchylić, ale jeszcze bardzo ważną rzecz, chciałem zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz, że no, zwróćcie uwagę na sumowe krętliki, agrafki, one po prostu są dużych rozmiarów i duża, duża powierzchnia może odbijać światło, może gdzieś to tam błyszczeć i żeby tak nie było przy sumach, wszystko musi być czarne, matowe, pokryte teflonem. Zwróćmy uwagę, tutaj jest pięknie ten krętlik wykonany, on na pewno gdzieś tam nie będzie błyszczał we wodzie, nie będzie gdzieś tam tej ryby płoszył. Tak to powinno być wykonane. Więc kto zaczyna swoją przygodę z sumem, polecam naprawdę, żeby zaczął chociaż jeden mieć zestaw gotowy, wykonany przez producenta. Dodatkowo będziemy mieli rysunek, jak ten haczyk powinien być, jak ten zestaw powinien być wykonany, jakie odległości powinny być między haczykami. Jest to bardzo ważne. Będziemy wiedzieli, jak dokładnie zawiązać. Widzimy, nawet grubości linek są podane. Tutaj mam akurat dosyć ciężki spławik, ale wiadomo, są jeszcze większe, cięższe. To już według uznania, według warunków łowiska i wszystkiego tego, co Was może spotkać nad wodą. Ale każdy, kto zaczyna, powinien swoją przygodę zacząć od gotowego zestawu. Tak samo jak na spławiku się zaczyna łowić płotki, są Wyczynowi zawodnicy, którzy budują zestawy, kupimy sobie taki zestaw i wiemy, że od razu przykładowo śruciny i całą resztę zakładamy poprawnie, bo możemy naprawdę latami łowić, budując złe zestawy, mieć jakieś tam efekty z przypadku, ryba się jakoś tam zatnie. Wystarczy źle tutaj wyprowadzić linkę i już te ryby nie będą się zacinały, a gdy my mamy naprawdę do, dobrze wykonane te zestawy, będziemy wiedzieli, że od początku do końca łowimy tak jak należy. Więc warto swoją przygodę zacząć pierw od zestawu gotowego. Jeśli Wam się film podobał, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz i oczywiście pod filmem macie link do sklepu, będziecie mogli sobie to dokładniej zobaczyć, na co zwrócić uwagę. Dodatkowo warto sobie przeczytać instrukcję, co tu dodatkowo producent napisał, jak z tego korzystać. To do zobaczyska w kolejnych filmach i dzielcie się w komentarzu, co chcecie zobaczyć. Siemanko, cześć!